To podsumowując, kończymy powolutku. Tak na marginesie mam wynotowane z tej naszej dzisiejszej dyskusji, żeby to zebrać do kupy. Po pierwsze, więcej WF-ów na pewno. Na pewno patrząc na dzisiejsze czasy, na to, w jaką stronę poszliśmy, jeśli chodzi o technologię, o cywilizację, o rozwój, no dziś 3-4 godziny, tak jak to miało miejsce kilkadziesiąt lat temu, to jest zdecydowanie za mało aktywności i przymusowo zwiększenie tej liczby byłoby na pewno świetnym pomysłem.
Zdecydowanie.
Druga kwestia to współpraca z WF-istami, jeżeli chodzi o tych najmłodszych, czyli klasy 1-3, żeby to jakoś zostało też sformalizowane i no, te osoby, które się na tym znają, zostały po prostu wykorzystane w odpowiedni sposób. Po trzecie, świadomość i zwiększanie tej świadomości, szczególnie wśród rodziców, żeby nauczyciel WF-u nie był tak lekceważony, jak jest dziś, bo docelowo to problemy zdrowotne dziecko będzie miało raczej przez to, że no, ten nauczyciel był lekceważony z WF-u, a nie z matematyki, nawet jeżeli później będzie miało może trochę gorszą pracę, powiedzmy, chociaż to umiejętności miękkie, a twarda wiedza matematyczna czy geograficzna i tak dalej, i tak dalej, to już jest temat na inną audycję, no ale takie ogólne lekceważenie zarówno jeśli chodzi o zarobki nauczycieli, jak i właśnie podejście rodziców do was. No i współpracę ze szkółkami piłkarskimi, których jest w tej chwili mnóstwo, które chętnie poprowadzą wiele razy zajęcia pokazowe za darmo. Bądźmy kreatywni, działajmy i no, wykorzystujmy pomysły po prostu, bo można. Pokazaliście tutaj dzisiaj, myślę, wiele sposobów, w jaką stronę można iść i mam nadzieję, że też nasi słuchacze zainspirują się częścią z nich.